Nie każdy trend zasługuje na miejsce w Twojej strategii marketingowej, ale są takie, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku naprawdę warto obserwować, bo już teraz przynoszą konkretne wyniki. Oto trzy, które moim zdaniem po prostu mają sens. Po pierwsze, quizy jako lejki sprzedażowe. To naprawdę prosty mechanizm. Użytkownik odpowiada na kilka pytań i dostaje spersonalizowaną odpowiedź. A ty zyskujesz leada z realnym zainteresowaniem, dane o jego potrzebach, automatyczną kwalifikację i co najważniejsze, stworzenie takiego quizu nie wymaga wielkiej produkcji i pracy przez miesiące. Drugi trend to treści tworzone przez pracowników. W B dwa C działa to od lat, nazywa się U G C, a w B dwa B dalej chowamy się za logotypami. Czas to zmienić. Wybierz dwie, trzy osoby z zespołu, daj im głos, zróżnicuj styl i komunikację. To nie personal branding, to komunikacja z twarzą. No i wreszcie wideo na LinkedIn. LinkedIn to nie tylko rekrutacja i posty tekstowe ekspertów. To centrum komunikacji B dwa B. Wideo o ludziach, którzy stoją za Twoją marką, o tym, co robicie, o tym, jak się wyróżniacie, naprawdę robi robotę. Który z tych trendów dodasz do swojej strategii w dwa tysiące dwudziestym piątym roku?